Czwartek, 15 maja, Beata Kastner, dzień dobry, zapraszam na magazyn Qltura. Oto co dziś dla Państwa mamy. Obrady jury konkursu Grudziądz Foto, wystawa prac dyplomowych w Galerii Akcent, malowanie na szkle i wieczór poetycki w bibliotece, szkoła muzyczna koncertowo i kieszeń sceniczna konkursowo, a na koniec trochę szczegółów o tym, co zaplanowano na Noc Muzeów w Grudziądzu. Zapraszam, a zaczynamy od konkursu Grudziądz Foto.
28. edycja konkursu Grudziądz Foto, trzecia edycja jako konkurs ogólnopolski. I teraz suche fakty, 630 fotografii, 66 uczestników. I tak naprawdę, jeżeli mam powiedzieć, to od gór do morza właśnie uczestnicy nadesłali pracę. Z Krakowa, z Podhala, z Lublina, z Łodzi, z Grudziądza oczywiście, z Bydgoszczy, Torunia, aż po Gdańsk. I to, co mnie zachwyca w tym roku, zachwyca, ciekawi, to jest to właśnie pokazanie tych stref, których dotychczas nie mogliśmy oglądać, to znaczy Stoczni Gdańskiej, takich zakamarków, Bieszczad, jest tutaj, zdjęcia są z wypału bieszczadzkiego, więc zupełnie jakby nowe odkrycie tego tematu. Gdzieś ten Grudziądz się zaczynał już powoli nudzić i był tak naprawdę mielony przez wiele, wiele, wiele lat i stał się już takim trochę nudnym tematem i pewnie takim wyczerpującym i ludzie już nie widzieli nic takiego, nie mieli fanu, myślę, żeby tworzyć prace tylko stricte związane z Grudziądzem, więc ta formuła, myślę, się przyjęła i cóż, będziemy dalej robić to, jeżeli się tylko sprawdzać będzie, no to będziemy pracować.
Ja zawsze w pracach poszukuję autentyczności. Myślę, że taka szczerość i prawdziwe, wrażliwe spojrzenie to jest idea sztuki.
Oczekuję na pewno bardzo dobrych kadrów, współczesności, czyli nowych pomysłów, nowego podejścia do tematu fotografii i do tematów, które są tutaj w ogólnopolskim konkursie Grudziądz Foto. Poszukuję też światła, które będzie towarzyszyć tym zdjęciom. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Myślę, że wejście, takie właśnie rozszerzenie formuły na cały kraj chyba było dobre. Mogę tak powiedzieć już, bo trzeci raz wydarza się jako konkurs ogólnopolski, bowiem to tak jak mówiłam, to jest konfrontacja doświadczeń, spojrzenia nie tylko Grudziądzan, ale właśnie fotografików z całego kraju. Poza tym zmienia się też formuła pod względem tematu. Ten temat tego roku to życie, człowiek, reportaż, przyroda, krajobraz, więc tak naprawdę tutaj w ten temat wpisuje się wszystko, całe nasze życie.
Wyniki konkursu objęte są tajemnicą, a rozstrzygnięcie z wystawą pokonkursową zaplanowano 18 czerwca o godzinie 18.
Na wystawę pokonkursową Grudziądz Foto trzeba jeszcze zaczekać. Natomiast już teraz polecam wystawę prac dyplomowych absolwentów Liceum Plastycznego. Co roku młodzi ludzie kończący ten kierunek artystyczny obok obrony dyplomu muszą sprawdzić się także w prawdziwej przestrzeni wystawienniczej. Nie jest to łatwe, ale ważne dla każdego z nich. Zatem polecam odwiedzenie Galerii Akcent.
Ten rocznik jest troszeczkę bogatszy. Mamy 21 uczniów. Tematyka prac to kalendarze motoryzacyjne, ale nie tylko, plakaty, ilustracje oraz linoryty. Co roku widzimy różne zainteresowania wśród młodzieży. Interesują się przede wszystkim przeszłością, kobiecością, historią swojej rodziny, kulinariami, też motoryzacją, tematyką społeczną, ilustracją dla dzieci. Także bardzo szeroki wachlarz zainteresowań.
Głównie chciałam przedstawić sposób, jak odbieram muzykę, bo tak naprawdę cały mój dyplom graficzny odwołuje się, jest ilustracją do albumów Taco Hemingwaya, który jest mi też, jeżeli bardzo chodzi o muzykę, bardzo bliski. I tak jakby chciałam przedstawić takie spojrzenie, jak ja widzę muzykę, ale też nie tylko jako muzykę, jako muzykę samą w sobie, a też jakby jak przedstawia obraz świata i tego, co się dzieje wokół.
Ja najbardziej się inspiruję tym, co po prostu widzę. Często chodzę po prostu po mieście, oglądam po prostu samochody. Bardzo lubię ich budowę, to jak jestem w stanie za pomocą na przykład tutaj w przypadku grafiki, ale także je maluję. Po prostu jak jestem w stanie zaprezentować to, jak one, ich przestrzeń, to jak mogę po prostu je w pewnym sensie budować podczas właśnie malowania czy takiego rysowania. Po prostu uwielbiam to robić.
Przede wszystkim w swojej pracy dyplomowej chciałam jakoś połączyć makijaż z grafiką. Właśnie zastanawiając się tak naprawdę, jak to zrobić, postawiłam właśnie na kolaż.
No i wykonując tak naprawdę swoje zdjęcia, ukazałam całokształt właśnie tutaj przedstawionych lat 60.
Ja się bardzo cieszę, że spotykamy się po raz kolejny i że kształcenie artystyczne w Grudziądzu, można powiedzieć, się rozwija.
Prace zaprezentowane w Galerii Akcent jak zawsze zachwycają świeżością i młodzieńczym zapałem. Jest nowoczesne spojrzenie i poszukiwanie nowych tematów. Taka wystawa jak ta to również dobry pretekst, aby zapytać o sztuczną inteligencję, która mocno już weszła w naszą codzienność. Pytanie, czy może zastąpić artystów?
Osobiście uważam, że sztuczna inteligencja nigdy nie zastąpi człowieka, jednak sama, tak jak właśnie pracuję czasami jako grafik komputerowy na zlecenia, no to wykorzystuję sztuczną inteligencję, często nawet lepiej koryguję zdjęcia niż ta automatyczna korekcja z Photoshopa, więc używam sztucznej inteligencji do mojej pracy, często przyspiesza po prostu pewne procesy, jednak nie zastąpi człowieka i uważam, że nie zastąpi również nie zastąpi sztuk tradycyjnych, takich jak właśnie malarstwo, rękodzieło. Sztuczna inteligencja nigdy nie będzie miała uczuć jak człowiek i niestety nie będzie mogła pokazywać tego, co czuje, tak jak artyści.
To nie jest jakiś zupełnie nowy temat, to jednak są bardzo podzielone zdania na ten temat. Są pasjonaci sztucznej inteligencji i są osoby, które stoją w kontrze bardzo dużej. Troszkę jak gdyby za wcześnie jest jeszcze na ocenianie tej sytuacji. Z mojego punktu widzenia myślę, że człowiek jest bardzo kreatywną istotą i ta kreatywność w jakiś sposób będzie musiała jednak zaistnieć.
Pozostając jeszcze przez chwilę przy artystycznych tematach, zaglądamy do gmachu głównego Grudziądzkiej Biblioteki, gdzie w ramach projektu Pora Seniora odbyły się warsztaty malowania na szkle. Spotkanie ze sztuką pełną delikatności pozwoliło na poszukiwanie magii, ale przede wszystkim dało szansę na twórczy relaks.
Malowanie na szkle ogólnie nie jest łatwą techniką, bo jednak te farby są lejące i trzeba uważać i takim być bardzo cierpliwym do tej techniki, ale na pewno wszystkim wyjdzie. Mamy dużo czasu, więc będzie dobrze.
W efekcie okazało się, że wystarczy chwila skupienia, przyjazne otoczenie i każdy może poczuć się, no może nie jak Picasso, ale z pewnością jak twórca spełniony. Zdecydowanie inne, ale równie pełne twórczego zapału spotkanie odbyło się w przyjaznej Trzynastce. Tu w piątkowe popołudnie na spotkanie ze swoją twórczością poetycką zaprosił Ryszard Zibert.
Ja piszę te słowa, choć ciężka w nich mowa, lecz treść w nich zachowam i trochę prozy dodam. Pierwszy wiersz, który zapisałem, udokumentowany mam w albumach, to wrzesień 1979 rok.
Jak przyznaje pan Ryszard, początkowo pisał do tak zwanej szuflady. Nie publikował, nie dzielił się z innymi swoimi przemyśleniami. Ale jak już uwierzył, że warto się otworzyć, to poszło lawinowo. W swoich zbiorach posiada około 500 wierszy o różnej tematyce. W tym gronie znaczące miejsce ma Grudziądz, miasto rodzinne, które nieprzerwanie zachwyca. A przyznane w tym roku stypendium prezydenta Grudziądza zaowocowało wydaniem tomiku poetyckiego Grudziądz zaprasza.
Architektura szczególnie, nie? No, oprócz tego nasze położenie, jesteśmy w kotlinie, przecież mamy naokoło piękne lasy, no, góry otaczają nas, ale przede wszystkim architektura, zabudowa Starego Miasta, to jest najważniejsze, to jest nasza perełka. Spichrze szczególnie, Brama Wodna Spichrze to jest nasza perełka, to trzeba dbać o to. Nie odrzuciłem ani jednego wiersza, nawet jeszcze dopisałem ostatni wiersz, żeby zakończyć. To tu mam ten ostatni wiersz, bo mówię, coś mi zawsze brakowało, moje miasto Grudziądz. Tego specjalnie dopisałem dla tego tomiku, żeby go zakończyć. Moje miasto Grudziądz, miasto moje Grudziądz tak bardzo mnie urzeka, a wierszy wciąż o nim mało, a czas prędko ucieka. Moje miasto piękne, czyste i kolorowe, gdy chodzę uliczkami każdego dnia, wygląda jak nowe. Nowe ulice, nowe aleje i ludność pogodna się śmieje. To dla mojego miasta ja piszę te wiersze, strofy niekłamane i rymy najszczersze. Dla mojego miasta wyniosłe są te słowa, serca płynące uniesienia i doniosła mowa. W tym mieście żyję, serce mu oddałem i o tym mieście wierszami ten zeszyt zapisałem.
A jak zaśpiewacie gołąbeczkę, to wy się tak na boki musicie rozsunąć, bo trzeci utwór starszaki śpiewają.
Pozostając jeszcze w aurze twórczego zapału i radości artystycznego spełnienia, przenosimy się do teatru, gdzie odbył się doroczny koncert uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej z Grudziądza. Takie wieczory jak ten to czas podsumowań, gdzie po ciężkim roku pracy można wspomnieć też o sukcesach, a tych w minionym roku nie brakowało.
Rok jak jeden z wielu bardzo trudny, bardzo dużo pracy, bardzo pracowity, bardzo intensywnie przepracowany i również z wieloma sukcesami. Są najważniejsze sukcesy solistów na konkursach ogólnopolskich. Jest sukces pianistki, jest sukces saksofonisty, jest sukces kwartetu saksofonowego, są sukcesy akordeonistów na konkursie grudziądzkim, co jest bardzo ważne dla nas również. Także również chór zaistniał na festiwalu, także mamy bardzo dużo sukcesów.
W tym roku brałam udział na ten moment już w dwóch konkursach. Oba były w Warszawie. Pierwszy to konkurs imienia Adama Harasiewicza i na nim zajęłam pierwszą nagrodę, a drugi w tym semestrze, również w Warszawie, od Bacha do Szymanowskiego, na którym zajęłam drugą nagrodę. Czekają mnie jeszcze dwa konkursy, jeden w Gorzowie Wielkopolskim, a drugi w Żyrardowie. Bardzo pokochałam Rachmaninowa. Stał się moim ukochanym kompozytorem i trochę zbaczając ze ścieżki typowo muzycznej, poznałam wielu wspaniałych ludzi. Odnowiłam też stare znajomości, bo na konkursach można spotkać starych znajomych z kursów czy poprzednich konkursów.
Na teatralnej scenie młodzi muzycy zaprezentowali się zespołowo. Były akordeony, instrumenty dęte, tu między innymi kwartet saksofonowy, chór szkolny, a z nowym, ciekawym składem wystąpił zespół muzyki rozrywkowej. Wyjątkowo zabrzmiała orkiestra szkolna, która sięgnęła po tematy filmowe i świetnie sobie z nimi poradziła.
And I'm feeling good.
Pozostając na teatralnej scenie, zmieniamy temat z muzyki na teatr właśnie, bo oto za nami 2 dni zmagań konkursowych w ramach Grudziądzkiej Kieszeni Scenicznej. Po kilku latach posuchy dziecięce i młodzieżowe grupy teatralne odbudowują swoje szeregi i tu warto dodać, mają ciekawe propozycje.
To jest krzak, a to jest zamek.
Bardzo się cieszymy, że po kilku latach, zwłaszcza po pandemii, udaje się nam ten konkurs odbudować. W tej chwili mamy na scenie kolejną grupę. Dzisiaj łącznie występują cztery, jutro trzy grupy, czyli mamy razem siedem. Myślę, że to dobrze rokuje na przyszłość. Kolejne lata, mam nadzieję, że konkurs będzie się rozbudowywał na kolejne dni. I młodzi aktorzy, to zawsze cieszy, że chcą się bawić w teatr.
I pamiętaj, stajesz się odpowiedzialny za coś, co oswoiłeś. Jesteś odpowiedzialny za swoją różę.
Jestem odpowiedzialny za moją różę.
No, Mały Książę to jest nasza interpretacja, do której chcieliśmy tak właściwie wszyscy dorzucić więcej osób i pokazać ich problemy. I to, że tak właściwie no, nie wszystkiego da się kupić i życie nie jest taką bajką, jaką się wydaje.
Ale my też dodawaliśmy dużo gestów, Tak, swoich pomysłów.
swoich pomysłów. Żeby te różne dodatki, takie malutkie rzeczy były na scenie, ale one zawsze dodają jakiegoś uroku.
Co ty tu robisz? Ale ty cuchniesz! Powinieneś się wykąpać.
Ty mały, a zresztą.
To dlaczego pijesz?
Aby zapomnieć.
O czym chcesz zapomnieć?
O tym, że się wstydzę.
Czego się wstydzisz?
Wstydzę się, że piję.
Z pół roku i co jakieś 3-4 dni przychodziliśmy ćwiczyć właśnie dwa razy w tygodniu. Jeszcze trochę stres czuję, ale już nie jest źle i jestem też bardzo zadowolona z tego, co zrobiłam na scenie, co mi się udało pokazać.
Jestem niesamowicie zadowolona. Bałam się, że coś może nie wyjść, ale wszystko było cudownie. Jesteśmy wszyscy zadowoleni i szczęśliwi, bo wyszło nam to.
Gdzie ja jestem?
Przybyłeś na planetę Ziemia.
Liczy sobie 20 milionów egoistów, 111 królów, 900 tysięcy zakupoholiczek, 7,5 miliona pijaków, 2 miliony narkomanów, 311 milionów celebrytów i jednym słowem około 2 miliardów dorosłych.
Tyle o zmaganiach konkursowych, a już w piątek uroczysta gala i statuetki kieszeni scenicznej dla najlepszych. Ale to jeszcze nie koniec emocji, bo już od poniedziałku rusza część konkursowa GAPy, czyli grudziądzkich amatorskich prezentacji artystycznych. Zaczniemy tańcem, a w kolejnych dniach królować będzie muzyka. Polecamy, Centrum Kultury TEATR tętnić będzie dziecięcą i młodzieżową twórczością.
Bunt muzyka Trampki Glany i tak już jest od 40 lat.
Jarocin 87. Tak to się zaczęło. Zawsze na poważnie.
40 lat na scenie to dla nas ważne.
Naszymi gośćmi będą Bang Bang, The Analogs, Sex Bomba i na koniec zagramy my, czyli Cela numer 3.
To my, Cela numer 3, a przed nami, a przed nami
Vivaldi Forever w wykonaniu Mura z Brzezina Duo to muzyczna propozycja na niedzielę w ramach cyklu Niedzielne koncerty w teatrze. Dopełnieniem tej propozycji będą zwiewne i nostalgiczne akwarele Justyny Gross prezentowane w Galerii na Piętrze, a zamknięte w tytule Samotność. Zapraszamy do teatru w niedzielę 18 maja o godzinie 12.
Bonjour.
W majowym DKF-ie zapraszamy na ciepłą opowieść przyprawioną francuskim poczuciem humoru o ludziach takich jak my.
Qu'est-ce que tu fais là?
Embrasse-moi.
Arrête là! Est-ce agréable d'être quitté? Non.
Charakterna młoda kobieta o różowych włosach i zrzędliwy, niemłody już sędzia spotykają się na swojej życiowej trasie, a los daje im zadanie – przyjaźń. W filmie jak w życiu wszystko jest możliwe, zatem polecamy się Państwa uwadze. Zapraszamy w czwartek 22 maja o godzinie 19.
Évite la bonne humeur.
Mais à quel moment ces deux notions atteignent une forme de symbiose?
Qu'est-ce qui te fait rire?
Symbiose. C'est quoi ce mot?
Tu regarderas.
Dobra, lecimy.
Włochaty, Studio 2, The Dummies i gospodarze wieczoru Face to Face to propozycja na piątkowy wieczór w klubie Akcent. W programie obok dobrego, mocnego brzmienia najnowsza płyta Depresja, którą Face to Face powraca na grudziądzką scenę muzyczną. Zapraszamy w piątek 23 maja o 19 do Akcentu.
W sali muzealnej na wystawie awangardy polskiego malarstwa współczesnego zapraszać będziemy na Noc Muzeów. Ze mną dyrektor Grudziądzkiego Muzeum, pani Wioletta Pacuszka. Witam panią, pani dyrektor.
Witam również.
Noc Muzeów. Tę wystawę oczywiście będzie można zobaczyć, ale będzie też wiele innych atrakcji.
Oczywiście, jak co roku przygotowaliśmy mnóstwo wydarzeń towarzyszącej Nocy Muzeów. Rozpoczynamy wernisażem wystawy Dyplomy. Co roku prezentujemy prace absolwentów Liceum Sztuk Plastycznych w Grudziądzu. Tym razem 21 uczniów wystawi swoje prace. Ta wystawa będzie miała miejsce w spichlerzu numer 17 i nią otwieramy Noc Muzeów.
W tym roku Noc Muzeów nie tylko artystycznie malarska, ale taka bardziej ludowa, z tego co wiem.
Główny trzon tegorocznej Nocy Muzeów będzie rzeczywiście stanowiła kultura ludowa ziemi chełmińskiej. Dedykujemy jej wystawę pod tym samym tytułem, wystawę przygotowaną ze zbiorów Grudziądzkiego Muzeum, której kuratorem będzie Łukasz Ciemiński. Wystawa nawiązuje właściwie do 65. rocznicy śmierci naszego patrona, księdza doktora Władysława Łęgi, wybitnego nie tylko archeologa, historyka, ale również etnografa. To on jako pierwszy opracował monografię kultury ziemi chełmińskiej i jemu chcemy również dedykować tę ekspozycję. A tej ekspozycji towarzyszyć będzie również koncert Kapeli Chełmińskiej. Na ten koncert zapraszamy do sali koncertowej w gmachu głównym.
A oprócz wystawy, oprócz koncertu, także dostępne będą wszystkie wystawy, które są w Grudziądzkim Muzeum, i te stałe, i te czasowe, ale będzie też coś można przekąsić i będzie jak zawsze taka ciekawa atmosfera.
Ja szczególnie zapraszam na wystawy czasowe, które otwieraliśmy w ostatnich miesiącach. Wystawa poświęcona twórczości Nikifora Krynickiego, wystawa Polska Awangarda, w przestrzeni której znajdujemy się dzisiaj. Zapraszamy również na wystawę poświęconą historii Grudziądza, wystawę, którą otwieraliśmy w marcu, związaną z 80. rocznicą zakończenia II wojny światowej, prezentującą fotografie z okresu z lat 1945-1950. To wystawy czasowe, oczywiście dostępne będą również wystawy stałe. Zapraszam również do Muzeum Handlu Wiślanego, tam szereg działań edukacyjnych, ale również wykład przygotowany przez Patryka Krygiera, trochę z przymrużeniem oka, na pewno dla dorosłych, bo o historii prostytucji i oszustw matrymonialnych w przedwojennym Grudziądzu.
Tam też zapraszam do kawiarenki, bowiem będzie z nami jak co roku Zespół Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich ze słodkimi wypiekami, ale też będzie trochę kulinariów regionalnych, a więc też łechtamy podniebienia w tym roku podczas Nocy Muzeów.
Zatem, szanowni państwo, będzie coś dla ciała, coś dla ducha. Będzie można także wykazać się artystycznie i już teraz kilka słów o tym, co edukacyjnie będzie można robić podczas Nocy Muzeów.
W przestrzeni wystawy Zdrowie i higiena w dawnym Gdańsku zapraszamy na gry, zabawy. Spróbujcie swoich sił w rozwiązaniu krzyżówki muzealnej. Pod czujnym okiem ratowników medycznych utrwalimy i przypomnimy sobie zasady pierwszej pomocy. Będzie możliwość zmierzenia sobie poziomu cukru we krwi oraz ciśnienia. Uzyskamy również fachową poradę dentystyczną. Zapraszamy również na zdobienie kafli gipsowych. W Muzeum Handlu Wiślanego Flich zapraszamy na wypieki związane z kulturą ziemi chełmińskiej, jak również zapraszamy do Bramy Wodnej, do kącika małych form edukacyjnych.
Dziś to już wszystko. Oczywiście Noc Muzeów w Grudziądzu gorąco polecam, a my widzimy się za tydzień o stałej porze, czyli w czwartek o 17:45.